Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj jesteśmy na zamku w Toszku. Tutaj mamy jakąś taką dolinę.
Ale to wielka.
Ale tu wielka dziura.
To ją tak wykopał.
Ty. Nie wiem, kto ją tak wykopał. Taka tu jest dziura. A tam są mury obronne.
Że jak ktoś mógł wpadnąć, to są okna.
Ha. Nie, to chyba przez te okno coś oglądali. Czy ktoś idzie. Jest tam ta dziura?
Tak, zobaczcie. Samą.
No, taką samą, taką dużą.
No. I co znalazłeś ciekawego, Jasio? Tylko chyba mury obronne, co?
Tutaj mamy salę, na której odbywają się uroczystości. Wesela, komunie, chrzty i wszystkie inne imprezy. Co tam masz? Co tam jest? Schody tam są? Jakieś drzwi. Jakieś nieznane nam.
Jakaś wlota.
Jakieś drzwi tam są. Takie mamy tu otóż żyrandole.
Znowu wygrali.
Tu jest restauracja. W restauracji można zakupić kawę oraz lody, jakieś ciacho. A ja wyczytałam, że dobre lody są na rynku w Toszku, więc idziemy na rynek. Zobaczymy przy okazji, jak wygląda tutejszy rynek. No i pokażemy wam też to.
Bez, który przepięknie pachnie. Zamek jest dostępny od 8 do 22. Jesteśmy na rynku, mamy tu pomnik. Idziemy na lody do cukierni.
Tam są z tyłu. A są schody.
Są schody. Tylko nie wolno łapek moczyć. I jesteśmy na ulicy Bolesława Chrobrego. I jesteśmy na lodach. Takie mamy. Ja mam porzeczkowy. Dzieciaki mają malinowy. Dobry? A jesteśmy w cukierni Grzybek. Dookoła rynku jest droga, więc samochody jeżdżą. Nie ma ciszy, spokoju. Jest cały czas gwarnie.
No.
O, i maluch jedzie. Tak da się wytrzymać. Nie ma w ogóle tłumów. Tutaj mamy Urząd Miasta Toszek. Tam jest cukiernia z lodziarnią. Po drugiej stronie mamy kościół. Wchodzimy do kościoła.
Haha. A jest szkleciarzem. Czerwonego?
Mhm.
Nasz rycerz biega. Tylko szabli brakuje. Może tu gdzieś są szable?
Tam, Janek, gdzie jesteś, nie? Już coraz wolniej chodzi.
Nie, a nie może się przydać.
No, już, koniec, wystarczy.
Tu jest jakaś kaczka. Idziemy zobaczyć. Tu jest studnia. Woda kapie. Nie, to nie woda. To tylko odgłosy. Tam jest w ogóle jakaś lampa, co to oświetla. A na dole jest dużo monet. Ale wody nie ma. Ła, kaczka!
Co tam jest?
Kaczka tam jest. Taka kaczka tu jest. I co? Prawdziwa? Ty dotknęłaś ją i coś się zaczęło dziać. Może jakieś jajo złote zniesie? Może trzeba ją troszkę pogłaskać? Co? Da nam jakieś złote jajo?
Nie wiem.
I tata by już nie musiał chodzić do pracy? Fajnie by było, nie?
A mama.
Co? Da nam złote jajo?
Tak.
Dała ci te złote jajo?
Nie. No, się. Usuń się. Mogę to włączyć?
Z kolei w 1550 Wtem usłyszał głośny krzyk.
Spróbuj.
Książę miecza dobył w mig.
Ha, chyba jakaś bajka.
Stała przed nim wiedźma stara, jaką widział w swych koszmarach.
Są takie informatory.
Kto tu szwenda się po lochu? Kto śmie mój zakłócać spokój?
To jest jakaś baja, jakaś legenda.
Jestem Leopold, tego zamku, książę. Zapewne słyszałaś o mnie.
A!
Ja jestem zaniepokojony tym, że nie mam jeszcze żony. Czy mogłaby mi pani, wróżko, szepnąć mi na uszko, gdzie mam szukać przyszłej żony?
Kto zostanie jego żoną? Chciałabyś zostać jego żoną? I mieszkać na zamku?
Jestem bardzo zasmucony, lata lecą, na co czekać?
Tak? My tam.
Tutaj na środku mamy ruiny, a w środku jest możliwość rozpalenia sobie ogniska. Przed chwilą właśnie tu się Helena wspinała na ten mur i podleciał taki duży szerszeń. Chodź Helena, bo one tu mogą mieć gdzieś gniazdo w tych. Się już nie wspinaj. Idziemy do taty i jedziemy do domu. A co tu mamy? O jacie. Ale tu jest wysoko. A tam jest woda. Coś tam płynie. Dziękujemy za dziś. Zapraszamy na kolejny odcinek, który myślę, że pojawi się niebawem. Zapraszam do subskrypcji Ola raz łapki w górę. Tak? Tak. Miłego tygodnia.
Pa, pa!